Cześć, czołem. <clears throat> Jesteśmy na kanale Toto Hazard. Króciutko przedstawię to, co graliśmy w super systemie. No, ze strony Toto Hazard musicie przejść, uderzając w ten link i znajdujemy się tu w arkuszu. I tu są mecze oraz systemy. Mecze, kupony na dziś i system na dziś. Jednym słowem, króciutko zaznaczę, to weszło, bo to i Milan Roma i Genoa Bologna były obydwa półtora, więcej niż półtora gola, czyli ten system wskoczył, ale teraz popatrzmy na ten system. Super. Przepraszam, pilot spadł. Super system. Króciutko. Vallecano Osasuna 1x albo dwójka. Przy 1x zawsze jest 2,5 gola, jest półtora gola albo 2,5 gola. W zależności od tego, w jednym przypadku tutaj był West Ham Sunderland 1x plus 2,5 gola lub dwójeczka. No i zobaczcie, jak to się wszystko ułożyło. Nie najlepiej, ale pokażę, jak system działa, prawda? Vallecano Osasuna był jeden remis plus półtora gola. Dwójki nie było, więc dwójkę usuwam, tak? Od razu nam się wyłącza tutaj. Zobaczcie, może zmniejszę trochę na 90. Od razu nam się kasują kupony nietrafne. Sevilla 2-1 wygrała z Bilbao, czyli 1x plus półtora gola, dwójki nie było. Lecce Lazio, co się stało? 1x albo dwójka. Ani 1x, ani dwójki. To znaczy to coś z tego było, ale nie było półtora gola, więc pusty przelot. Ale dobra, chodzi o to, że wam zademonstrował ten system. Genoa Bologna 3-2, zerknijcie, czyli 3-2, czyli jest 1x plus półtora gola, usuwamy to. Juve Napoli. Juve wygrała aż 3-0, czyli jedyneczka zostaje, x2 usuwamy z półtora gola. Roma Milan, w tej chwili ten mecz trwa. Jeśli będzie remis, bo jest już półtora gola 1-1 w tej chwili, tam chyba mają, zerknę, 78 minuta, no to wejdzie na całej szerokości, wszystkie kupony będą trafne. Roma Milan mówiliśmy. West Ham Sunderland, tu było 3-1 i dwójka była 1x plus 2,5 gola, no dość ryzykownie, trójeczka, wysoki kurs. Dlatego jest te pół, plus półtora gola lub 2,5 gola, bo jest bardzo wysokie kursy, tutaj chyba był 4 kurs. Albo 3,60, zaraz zobaczę na kuponie. I teraz tak, to jest ciekawa sytuacja. Burnley Tottenham, zobaczcie, było 2-2, tak? Czyli tak, 1x plus półtora gola jest trafne i x2 plus półtora gola jest trafne. Równie tak samo może być z Milanem. I teraz zauważcie, tutaj cały czas Oj, przepraszam, aż dotąd wszystko jest, wszystkie kupony są trafne. Czyli chodzi o to, żeby się bloczki zgrały w trójce. I tak się nie zgra, ale może być 6 do 8 kuponów z jednym błędem. To też jakieś pieniądze. I Brentford grał z Nottinghamem Forest. Tu tak czułem dwójeczkę, było 0-2 i zostaje x2 plus półtora gola. Akurat było dwa gole. Wyłączamy i zobaczcie. Tu jest trójeczka, tu już nie może być trójeczki, ale to jest wtedy kupon z jednym błędem raz. I tutaj zobaczmy dalej. I tutaj jest trójeczka, trójeczka i tu będzie drugi kupon z jednym błędem. W zależności jeszcze od meczu Milanu, tak? I to tyle. Zagraliśmy również to, co tutaj jest obecne. Aha, to jest do mnie kontakt, tu są linki, także zapraszam do spółki. <laughs> Wiem, nie ma chętnych, dwie osoby, tak zwerbowałem w sumie i tak sobie po 30 dorzucamy. No, Aquamarine, sponsor, no ten kilka udziałów sobie bierze po 30. Także no jest czego grać, jest czym się dzielić, jeśli wygramy. No nie zawsze musimy wygrywać, bo mówię, tutaj Lazio już poszło nam na czerwono, koniec. Już ten mecz nie przyniesie. Gdyby jedynka lub dwójka była, udałoby się. Na razie się wstrzymam i przejdę tu na dole do singli. Singli, no to jest tylko naprawdę, no, staram się grać bardzo wysokie kursy. Co tam? Brentford Nottingham 3,60 trafiony. Manchester City, no wiadomo, to wpisałem przez przypadek, ale tak zostało. Liverpool dwójkę dałem na 2-1, no niestety. Newcastle Aston Villa dwójkę za 3,20. Crystal Palace Chelsea, tu dałem dwójkę, ale podparłem to półtora gola i tam był kurs chyba 2,60, nie? I uwaga, nagrywałem film na szorcie, jest o Arsenalu, że przegra z Manchesterem, było 2,40, 5,10 było na dwójeczkę. Również mamy tutaj, wiadomo, statystyki rzutów rożnych, także również gram często pewniaki w rzutach rożnych i dzisiaj wszystko trafiłem. Trafiłem, że Arsenal będzie miał więcej od Manchesteru rzutów rożnych, że Brentford z Nottinghamem będzie miał więcej, że Chelsea będzie miała w Crystal Palace więcej i tak dalej, i tak dalej. Jakie ewentualnie bomby na przyszły tydzień? No na pewno Nottingham, Crystal Palace dwójeczka za 3,80, Sunderland, Burnley, dwóch Beniaminków. Uda się, nie uda, no 4,95. I jutro jest jeszcze Everton Leeds, no to również postawiłem dwójkę. Także zapraszam Was do spółki, kochani, do udziału, naprawdę groszowe sprawy, wygrać można. Im więcej, tym wyższe stawki, może nie złotowo, tylko kursami i więcej pewniaczków. I to no, zdarza się, że wchodzi, także zapraszam i polecam te systemy. Cześć, czołem, wszystkiego dobrego.